Witam na dzisiejszym miksie zdrapek za pięćdziesiąt jeden złotych, w którym mamy następujące zdrapki: dolary i diamenty, na tropie kasy, rubinowe siedem, plaster miodu, premię, kocham zdrapki, wygraj sto tysięcy w gotówce, dwa razy szczęśliwe linie, eksplozję owocową i szybkie pięćdziesiąt. I zaczniemy od szybkiego pięćdziesiąt. Szukamy trzech takich samych kwot. Mamy cztery, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych, pięćset złotych, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, cztery złote, sto złotych i dwa złote, a w bonusie mamy worek, czyli przegrana. Szczęśliwe linie z pięćdziesiątym trzecim numerem, jabłko i kości, krab i słoń, także Ani zdrapka przegrana. Dla odmiany owocowa eksplozja z numerem siedem. Figa brzoskwinia, jabłko winogrono, Awokado kokos, truskawka ananas, banan borówka, cytryna wiśnie, melon i karambola. I tu nam się jedna linia utworzyła z melonem w grze ósmej. Tak jest, w ósmej się utworzyła i wygrana jest trzy złote zwrocik i tu mamy D, D. Tak jest. To szczęśliwe oby były drugie. Z numerem pięćdziesiąt cztery piki klucz. Tu podkowy brakuje i mamy tutaj truskawka i sakwa.
Także N A F. Kolejne linie puste, szczęśliwe. No to może wygraj sto tysięcy w gotówce i szukamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, osiemnaście i dwadzieścia jeden. Mamy tutaj osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, szesnaście, siedemnaście, plik. O, czyli jest wygrana pod plikiem. Jedynkę, dziewiętnastkę i szóstkę. Pod plikiem mamy zwrot piąteczkę. Kocham zdrapki i szukamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery i dwadzieścia jeden. Same dwudziestki, no. I mamy jeden, dwadzieścia dziewięć obok, osiemnaście, szesnaście, dziewiętnaście, trzy, dwadzieścia sześć, mhm. dwadzieścia trzy, jedenaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, także wszystkie dwudziestki będą, tylko nie nasze. osiem, trzydzieści cztery, sześć i dwanaście, czyli kocham zdrapki puste. Premia za piąteczkę i tak. Złoto, biedronka, winogrono, pik, kier i kwiat, moneta, arbuz i karo, biedronka, siedem i kwiat, arbuz, pik i worek, moneta, wiśnie i śliwka i na koniec śliwka, podkowa i karo. Tutaj też bez szału. Plaster miodu. I tu szukamy trzech identycznych, także gwiazda, plaster. Safe, portfel, portfel, podkowa. Diament, tęcza, diament. O! Trafiliśmy diament. Ładnie. Gra czwarta, skrzynia.
drzewo, tęcza, moneta, ul i plaster. Gra piąta, moneta, kwiaty, safe, kwiaty i kwiaty, czyli tutaj też jest, jest ok. I gra szósta, tutaj mamy plik, plik, koniczyna i plik. Trzecia wygrana. Gra siódma. Safe i złoto, a w bonusie mamy cytrynę. Sprawdźmy, co tutaj w diamentach wpadło. pięć złotych w diamentach, w kwiatach wpadło pięć złotych i w pliku wpadło też pięć złotych, czyli piętnaście złotych w plastrze miodu. Rubinowe siedem. I tu mamy trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, siódemeczka czarna, czyli coś jest, dwadzieścia dwa, czternaście, dziewięć, czterdzieści pięć i osiemnaście, a pod siódemką jest zwrot. Dobrze, na tropie kasy. I to jest zdrapka z numerem piętnastym. I szukamy trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden i dwanaście. I tu jest sześć, dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, jeden, trzy, jedenaście, dwadzieścia osiem, trzynaście i osiem, czyli też bez trafień. I na koniec mamy dolary i diamenty z numerem dziewiętnastym. I w dolarach szukamy szósteczki, szukamy siódemeczki, czterdziestki, trzydziestki trójki i dwudziestki dwójki. I tutaj jest tak: trzydzieści cztery, osiem, czternaście, pięć, trzydzieści dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć i tutaj jest trzydzieści, siedemnaście, cztery, dwadzieścia cztery, osiemnaście i trójeczka. I w ostatnim rzędzie jest trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem i na koniec mamy jedynkę, czyli dolary i diamenty też bez trafień. Podsumowując, dzisiaj trafiliśmy w Równinowym siedem i w Wygraj sto tysięcy w gotówce po piąteczce, plastrze miodu piętnaście złotych i w owocowej eksplozji trójeczkę, co daje nam na pięćdziesiąt złotych wkładu zwrot na poziomie dwudziestu ośmiu złotych. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej.